WAWędka zaprasza na film.
Siemano. Dzisiaj trochę inaczej. Jestem nad wodą z całą rodziną. Z żoną i synem, który jest pierwszy raz na rybach w swoim życiu. Śpi w wózku. W odpowiedzi na apel chłopaków z Wiadomości Wędkarskich, z Wędkarskiej Korby, dotyczący uwalniania okazów, zapraszam na taki krótki film z kompilacją kilka takich rybek, które złapałem w tym sezonie. Oczywiście wszystkie ryby wróciły do wody, więc na filmie będą tylko te momenty, gdzie te ryby są wypuszczane. No a robię to właśnie po to, żeby między innymi tacy młodzi ludzie, jak tutaj ten śpiący książę w wózku, mogli gdzieś za 10 lat zobaczyć, jak wygląda, nie wiem, dziki boleń, dziki sandacz, bo jak tak każdy będzie zabierał, jak te wody będą trzebione, no to może się tak zdarzyć, że kiedyś w przyszłości będziemy łapali tylko jazgarze, a tego chyba byśmy nie chcieli. Także co, nie przedłużam, zapraszam na film. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia nad wodą. Szczupaczek idzie do wody. O, pięknie poszedł. O, tutaj go puścimy. Płyń, chłopaku. Albo dziewczyno. I do wody. O, pięknie poszedł. Jak puszczasz, żeby nie było, że to stary kłusownik. Wypuszczamy sumka. O, ładnie poszedł. Nic mu nie... 25. Tych sumów naprawdę ostatnio jest bardzo dużo. Czy może było ich wcześniej też bardzo dużo, ale nie wyjeżdżało to na wędkę. Nie wiem, czy to będzie widać ładnie, ale o, takiego sumka. Opa. Bardzo ładna, bardzo ładna.
Taki jaź. Pięknie poszedł. O, nagramy jak będzie w wodzie. Bardzo ładny. Szczupaczek 45 z pierwszego rzutu. Zwrócimy mu wolność. Wraca do wody, proszę bardzo. No to to jest taki 25. Fajny nawet. I hop. Ładnie. Dawaj go.
Żegnamy się z Dunkiem.
Puszczę go tutaj blisko. Nagramy, jak odpływa fajnie. O, ale ładny. Pięknie poszedł. Ładniej niż ostatnio. O. Proszę bardzo. Pięknie poszedł. Nie wiem, czy to będzie widać dobrze, ale o, poszedł ładnie. O. I boleń trafia do wody. O, ładnie ochlapał. Taki kleń. Ładny klenik. I do wody. Wypuścimy szczupaka. O! Ładnie poszedł. O! <laughs>